Cześć, witajcie w pierwszym odcinku Ekstra Prezenty. Jak mówiłam, że będę nagrywać ten odcinek, to teraz jeszcze proszę o dawanie też prezentów Karolinie, bo ja już mam strasznie dużo tych prezentów.
Cześć!
No, znowu z nami jest.
Prezenty są.
O Boże. Jejku, mam aż tyle zapytań o przyjaciół.
Ile?
3.
Bo ja wzięłam, żeby zapraszać ciebie do znajomych, napisałam w statusie.
Aha, dziękuję. Dobra, to teraz będę otwierać prezenty i czekałam na tą chwilę tak długo.
Ubieraj je od razu. Ciekawe, jak będziesz wyglądała.
Dobra, będę ubierać od razu prezenty.
Ubieraj.
Pierwszy otworzyłam, tego nie mogę ubierać, bo to jest rzecz.
Ale to, co nie jest rzeczą, to ubieraj.
Następny. Ok, do pokoju. Wszystko obiecuję, będę ubierać. Ubiorę. Korona. Boję się strasznie.
No, ubierz wszystko.
Boże! Karolina! Zobaczcie, co ja musiałam ubrać! O Boże święty! Wy mnie chcecie ludzie zabić! Boże, patrz, jak cudownie wyglądam! Hej! Ej! O, wreszcie coś się naprawiło. Boże, weź Karolina. Strasznie wyglądam. Następny prezent! Super, muszę... Boże, bez majtek jestem. Super! O, ale ładna bluzka! Kara, czemu się nie odzywasz? Boże. I to będę robiła za każdym filmikiem i w każdym filmiku będę to robiła. Dziękuję wszystkim, otworzyłam prezenty. Serdecznie wam wszystkim dziękuję, dziękuję za dawanie prezentów i jeszcze raz dziękuję.
Ale ja dawałam ci te wszystkie prezenty, tylko to są inne konta.
Wiem, więc dziękuję tobie.
<laughs>
Uwaga, uwaga, mówię to do wszystkich was. Proszę o dawanie prezentów, jak mi dajecie, to i macie obowiązek dać Kasi 1, 2, spacja 5, 9, 10. Nie, przepraszam, Kasia, spacja 1, 2, 5, 9, 10. Aha, i tu mam karteczkę, kogo muszę pozdrowić, bo pisałam z nimi. Specjalne pozdrowienia dla Kotinka 656. Dawać prezenty dla Karolinki, zgadza się. I tu jest Kira 467 i dziwna nazwa Krowa 123 ty. Bardzo fajna i status Karoliny, proszę też go patrzeć i dziękuję, zapraszam do następnego odcinka Ekstra Prezenty. Goodbye, kocham was, pa!
Pa!